Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści czy czunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę. Ja chuja mam, jak zmierz? O, wypierdalaj. Ty kurwa w dupę wyjebana. Twaci pa wielka. Jak star ręka w kaftana. O, wypierdalaj. Ja ciebie nie chcę znać. Ty kurwa twoja modem pneumatycznym. W dupę wyjebana mam, A na chuj mi twoje kwiaty. Twój pierdolony bez... Ty z córką pederasty, niech ci ty nawali pies.